Pana, chciałbym jeszcze tylko tak dokończyć tą wypowiedź, ponieważ w ubiegły wtorek gościliśmy pana wojewodę Przemysława Czarnka i pana wicewojewodę Roberta Gmitruczuka i była pani wiceminister Ewa Lech. I oczywiście państwo mają już informacje, z tego co nas zapomnił pan wojewoda, to nawet ma przygotowane środki na wszystko, z tym, że informacji nie było ze społeczeństwa, przede wszystkim od kół łowieckich, bo tam największy problem był trochę z odłowieniem przez koła łowieckie, ponieważ no rzeczywiście te tusze miały leżakować w chłodni, tych nie było, ale myślę, że to, co powiedział pan wojewoda, temat jest zupełnie opanowany i dalej będą mogły koła łowieckie przystępować do odłowu, jeśli będzie taka potrzeba. No pewną przeszkodą jest w tej chwili dość duża kukurydza bujna jest w tym roku i rzeczywiście te żerowiska są takie trudne do odnalezienia. Ale jeśli wszyscy będziemy naprawdę interesować się i bardzo odpowiedzialnie podchodzić do tego, to myślę, że w dużej mierze jesteśmy w stanie zatrzymać rozwój rozprzestrzeniania się tego wirusa. Ten wirus może różnymi drogami, bo na pewno nie ma, jesteśmy w stanie, żeby zabezpieczyć w jakikolwiek sposób przelot ptaków, które też w różny sposób, żerując na padlinie, mogą usiadać gdzieś tam i ten wirus, wirus przynieść. Jeszcze o głos prosił pan burmistrz, zastępca burmistrza miasta Radzyń Podlaski, pan Tomasz Stefan.
Proszę Państwa, proszę Państwa, ja tylko bardzo krótko reprezentuję tutaj pana burmistrza. No, jesteśmy tutaj jako samorząd miejski również świadomi tego, tego, co słyszymy, że to nie jest problem tylko państwa. Chcemy też, chcę też zapewnić, że z strony samorządu miejskiego wszelkie, wszystko to, co jest w naszej jakby mocy i, i, i mieści się w naszych zadaniach i możliwościach, jesteśmy gotowi na, na pełną współpracę, tak aby to, co pan starosta powiedział, żebyśmy się nie spotykali tutaj przy wprowadzaniu stref jakiegokolwiek koloru.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Czy jeszcze ktoś z państwa chciałby coś zapytać?
Mam jedno pytanie.
Bardzo proszę.
Ja tak w nawiązaniu do wypowiedzi pana starosty i pana wójta odnośnie właśnie dzików, pozyskania dzików. I mam takie pytanie. Jak nasz powiat jest przygotowany w ogóle do zdjęcia dzików pozyskanych, zastrzelonych? Bo jak mając, znając sytuację kół łowieckich sąsiednich naszych, wiem, że czy dwójka lubelska, czy siódemka, czy szarak warszawski, czy nawet y, Borki, nie, koła nie mają chłodni, żeby to y, tego dzika w chłodniach przechować. Dlatego czy powiat zamówił te chłodnie, bo, bo gdy będzie strefa żółta, to momentalnie stanie pozyskanie dzika ustanie, bo koła nie będą mogli tego dzika pozyskać.
Tak jak ja mówiłem wcześniej, w chłodnie wyposażają koła łowieckie służby wojewody. Z tego co wiem, panie doktorze, o proszę bardzo, pan doktor jest bardziej zorientowany, bo ma też za zadanie te chłodnie rozprowadzać.
W tej chwili jest wszczęta procedura zamówień i czekamy na re- realizację. Zamówiliśmy za granicą Polski, bo jest taniej, żeby było weselej. Czekamy na zrealizowanie zamówień. Ja nie wiem, czy to będzie tydzień, czy to będzie dwa. Trudno mi tutaj jest powiedzieć. Prosiliśmy o jak najszybsze dostarczenie tych chłodni. Dla naszego powiatu zamówionych jest siedem chłodni. Z zamiarem takim, że w każdej gminie będzie chłodnia wspólna dla kilku kół.
A to właśnie odnośnie tego w każdej gminie. Czy to nie lepiej zrobić? Ja, ja znam sytuację, bo jestem myśliwym, mam siedzę w tym temacie, bo w tej chwili mam obwód jest zamknięty na Białej Podlaskiej, to jest strefa żółta, więc tam jest też i walka o te chłodnie było. Pan zresztą był w piątek na naradzie w Białej Podlaskiej, żeśmy dyskutowali dość ostro na tej naradzie przecież, także to było dość wesoła była narada i znamy ten temat. I dlatego wiem, że to nie będzie taka łatwa sprawa.
A przepraszam, a, a można te dziki utylizować? Może taniej by było niż zamawiać chłodnie jako na bieżące, dopóki nie ma chłodni.
I szybciej na bieżąco.
I szybciej.
Może powiem,
I na bieżąco.
I na bieżąco.
może powiem, jakie są w tej chwili założenia.
Z odstrzału sanitarnego.
Może powiem, jakie są w tej chwili założenia. Za odstrzał w strefie żółtej, czyli gmina Kąkolewnica i Komarówka, myśliwi będą mieli zapłacone, zryczałtowaną kwotę, będą mieli zapłacone za te odstrzelone dziki, prawda? E, natomiast, proszę?
Ale ile? Ile? Taką sumę w żółtej strefie?
Ale zaraz, zaraz, ja przerwę, ale tu nie chodzi, nie chodzi o zyski, tylko chodzi o ratowanie choroby.
trzydzieści siedem złotych.
No, tu teraz, teraz wynikła sprawa zysku.
Tak.
Tak, to wynikła zyski. Tu taniej, tu ta, to ile, to ile. Chodzi, żeby chorobę zamknąć.
Proszę bardzo, panie doktorze. trzydzieści osiem złotych jest to w strefie żółtej, czyli gmina Kąkolewnica, czy trzydzieści siedem, przepraszam. Natomiast w gmina Komarówka wchodzi jeszcze w, w, odstrzał, w odstrzał sanitarny, na, nakładają się Nakładają się dwa działania i tu będzie dwieście trzydzieści osiem złotych za samicę. Zwyżka jest premia za samicę powyżej trzydziestu kilo po wypatroszeniu, to pan wie, osiemdziesiąt cztery złote dodatkowo.
To jest dwieście osiemdziesiąt cztery złote za, za roczne.
Plus trzydzieści osiem. W gminie Komarówka, tam gdzie jest
Ale, ale trzydzieści osiem złotych jest.
za każdego odstrzelonego dzika.
Ale te trzydzieści osiem złotych wchodzi obsługa pracownika chłodni i po prostu utylizacja, utylizacja patrochów przez Bakuty.
Panie Sment, nie ja ustalałem te kwoty.
No jeżeli mi Bakuty przywiezie, przy, przywiezie wiezie po patrochy z dzika, to ja zapłacę więcej niż trzydzieści osiem złotych.
To jest zryczałtowana. Proszę pana, nie ja ustalałem te kwoty, przekazałem je panu i jak pan jest zainteresowany, to podpiszemy umowę, tak?
No tak ja to wiem, dyskutujemy o, o temacie.
Czy...
Szanowni Państwo, oczywiście pan wójt, patrzę, już wielu z nas, z wielu z nas ja z opowieści, ale Państwo może bezpośrednio pamiętacie, ile płaciło się za jedną złapaną stonkę. To nie o to chodzi. Myślę, że tutaj, jak Piotr powiedział, rzeczywiście, gdybym ja mógł decydować, to chyba by było najłatwiej, najbezpieczniej i najszybciej natychmiast utylizować i nie ryzykować inne zadania. Z tym, że, Szanowni Państwo, to wszystko nie jest tak, że w naszej ojczyźnie się tak, jak my tutaj zebrawszy się, zdecydujemy. Mamy pewne przepisy i te, które są w Polsce, i te, które nas w Polsce obowiązują, ale są stworzone poza Polską. I do pewnych warunków się dostosowujemy. Nawet same strefy, które są, to pan doktor przyzna, że to jest tylko wyłącznie w uzgodnieniu z głównym lekarzem weterynarii. W uzgodnieniu, ale decyzja jest unijna. To nie my decydujemy. Myślę, że troszkę nie po kolei ze względu na to, że my bardziej znamy sytuację, bo my bezpośrednio w tym uczestniczymy, ale mamy to narzucone. I czy chcemy, czy nie chcemy, tak jak mówił pan wojewoda Czarnek, musimy się do tego dostosować. Wyciągnijmy z tego wszystkiego wnioski, bo e, wszystkie, w większości decyzje pośrednio to my podejmujemy, prawda, o takich czy innych sprawach. Decyzje, mówię o decyzjach, bo, bo co do wirusu, to tutaj nie bardzo mamy wpływ. Możemy tylko właśnie nie przyczyniać się do rozprzestrzeniania choroby, próbować to zapobiegać, a nie możemy nic innego. Ale co do tych decyzji, to wpływu bezpośredniego niestety nie mamy, musimy się do tego dostosować. Na pewno byłoby to zdecydowanie łatwiej co do e, polowań i co do właśnie odławiania e, dzików. E, przed chwilą pan starosta mówił, pan doktor mówił, że ogniska, które są No, są, rozprzestrzeniły się z pomocą człowieka i myślę, że niestety, ale to jest głównym tutaj problemem, bo my zamiast zapobiegać, być może jeszcze wtedy nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, do czego się przyczynia, ale dzisiaj też, ja też nikomu, nigdy nikomu bym niczego nie zabraniał. Jest pracowity, wstaje o trzeciej w nocy, nie brzydzi się świni, niech zarabia. Ale niech pamięta skąd, od kogo i do kogo co przywozi, żeby poprzez zarobienie tych paru złotych nie zrobić problemu dużo więcej liczbie osób, które rzeczywiście poniosą wielkie straty. Nie jestem przeciwko, zresztą wiecie Państwo o tym, że wnioskowaliśmy o tym, wspólnie z panem burmistrzem go debutowaliśmy, to pan burmistrz wziął na siebie dzieło budowy tego targowiska dla, dla ludzi, ale handel, obrót zwierzętami, bo tam czasami ktoś inaczej nazywał, ale to już <laughs> to tylko jako żart, przerywnik. Chcielibyśmy, żebyśmy żyli w wolnym kraju, żebyśmy mogli wszyscy robić praktycznie to, co chcemy, ale w momencie, kiedy przychodzi zagrożenie, kiedy nasze postępowanie może mieć ujemne skutki na wielu, wielu innych ludzi, powodować potężne straty i kłopoty, tego już nam robić nie wolno. Bo pamiętamy wszyscy my o tym, że największym ograniczeniem naszej wolności jest wolność drugiego człowieka. Żebyśmy my też pozwolili innym ludziom żyć. A rzeczywiście te przyczepki krążą, jeżdżą, przywożą, są ludzie obrotni, pracowici. Ja ich rozumiem, bo, bo wstać o trzeciej w nocy, pojechać, przywieźć, sprzedać, trzeba się napracować. To nie każdemu by się chciało. Podjęcie osoby, ale problem jest duży. I jeśli Państwo o tym wiedzą, że, bo najczęściej to jest taki sygnał, prawda, e, nawet jak jest we wsi informacja, że od jutra będzie zakaz handlu zwierzętami, to już wiadomo, że dzisiaj cena jest o połowę i każdy sprzedaje co może. I to jest naturalne, prawda? Jeśli człowiek ma jakąś tam hodowlę, to próbuje się pośrednio chociaż bronić. Co do tych następstw finansowych, trudno nam powiedzieć o szczegółach. Myślę, że rząd o tym pamięta, że będzie starał się, żeby ludzi wspomóc, ale na pewno to w jakiś sposób nie wyrówna strat, które są. Bo tu, jak pan doktor zaznaczył, że są dwie płatności, o których możemy mówić. Odszkodowanie, bo rzeczywiście to jest zupełnie co innego, A zupełnie co innego będzie, kiedy będą to następstwa, kiedy nie będzie można hodować, bo to jest następna kwota. Co i jak, dzisiaj nie wiemy. Trudno nam powiedzieć o jakiejkolwiek kwocie, ale już każdy z hodowców wie, jakie może ponieść straty. To wie, to wie, że, że to są bardzo poważne kwoty zagrażające istnieniu gospodarstwa, bo nawet tak to może być. Dlatego powinniśmy starać się ze wszystkich sił, żeby zapobiegać temu, żeby nie rozprzestrzeniać, żeby postarać się zwrócić uwagę, bo niektóre rzeczy naprawdę niewiele kosztują, szanowni państwo. Jeśli jest gospodarstwo ogrodzone i zamknięcie tej bramki, to nie jest wielkim wysiłkiem, a często tak zostaje. Gdzieś tam coś hasa. Nie tak dawno ktoś mówił, aj kurczę, dwa rządki ziemniaków posadziłem i to jeden dziki zryły. To znaczy gdzieś tam się przemieszczają, gdzieś tam są. Jak otworzę to gospodarstwo, będzie dostęp, no jeśli bezpośrednio w tej chwili nie będzie, to wiecie Państwo, jak zwierzęta mają taki sposób znaczenia terytorium tam, gdzie były. Wchodzi gdzieś tam w okolicy, zostawia odchody, później gospodarz idzie, obrządza, zanosi i dzieje się katastrofa. A już jak będzie ta bramka przymknięta, nie będzie takiego bezpośredniego dostępu. Tam, gdzie jest to możliwe, bo, bo zupełnie zapobiec się nie da. To nie jest możliwe, żeby człowiek tak zdecydował, że e, myślę, że pan doktor mi przyzna tutaj rację, że nie da się zupełnie zabezpieczyć, bo się nie da. Ale to, co jest możliwe, co my jako ludzie możemy zrobić, to postarajmy się to zrobić, żebyśmy e, nigdy nie należeli do żadnej ze stref, nawet do tej strefy żółtej, zaznaczając o tym, że to nie my będziemy decydować, kiedy i gdzie będziemy należeć do takiej strefy. Na pewno będzie decydować to, że jeśli powstanie i będzie wykryte ognisko choroby, to wtedy już siły żadnej nie ma. Tracą wszyscy. Ja nie wiem, od czego i co jest zależne, bo powiem Państwu tak, że bardzo lubię matematykę, ale pewnych rzeczy nie rozumiem. Bo kiedy nie tak dawno, bo tak naprawdę to dwa lata, rok wcześniej mówiliśmy bardzo poważnie o A S F i kiedy zdrowe mięso było, a wykryte chore, to to zdrowe potaniało. Ja nie potrafię tego zrozumieć, bo jeśli mam zdrowe i chore, to znaczy, że z tego zdrowego część zachorowała, jest wyłączona, to to zdrowe cena powinna wzrosnąć, a cena spada.
No bo to Unia, bo Unia.
Nie wiem, nie wiem, ale to, to jest takie nienormalne i tak to nie powinno być.
Panie, panie wójcie, Unia.
Wiecie Państwo o tym, że ceny skupy żywca dziś jako tako, ale nie tak dawno, jak ponad rok temu, na dziewiętnastce staliśmy i pamiętamy, jakie ceny były i co się działo.
Trzy złote.
Zmieniło się wiele, bo, bo wiecie Państwo, nawet samo podejście rządu do tego, że y, wiceminister, że wojewoda, posłyszawszy o czymś, przyjeżdża do ludzi, rozmawia, zapobiega. Cieszę się, jestem pełen uznania. Tak powinno być. Rządzący są dla nas. Oni nas mają wspierać, oni nam mają przewodzić, oni nam mają pomagać. To jest dobre, rzeczywiście się zmieniło, ale zobaczcie Państwo, że te ceny niskie były przez długi czas. Kiedy trzeba odbudować finanse? Są ludzie bardzo pracowici, bo tym się możemy szczycić, którzy rozwijają hodowlę, którzy mają jakieś plany, gdzie większość gospodarstw to są gospodarstwa rodzinne. Pojedyncze są gospodarstwa, gdzie ktoś wpadł na pomysł, że będzie miał takie, a nie inne źródło utrzymania. To są gospodarstwa rodzinne, gdzie ludzie pielęgnują, że pracowali pokoleniami na to i chcą dalej to robić. I chwała im za to. I będziemy starać się tutaj, jak jesteśmy wszyscy. I myślę, że każdy, kto będzie mógł, żeby te gospodarstwa były bezpieczne i żeby gospodarstwa przynosiły dochód. Bo po to każdy z nas pracuje, żeby coś z tego było. Bardzo bym tak chciał, ponieważ bogactwo gminy to jest bogactwo naszych mieszkańców. Jak mieszkańcy nie mają, to gmina nie ma.
Ale jak to zrobić? Panie wójcie, jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby tak było?
Ja myślę,
Ja mam siedemdziesiąt jeden lat, panie wójcie, jak to zrobić, żeby tak było?
Panie Adamie, ja wiem, że pan jest bardzo pracowity, obrotny człowiek i pan wie, jak zrobić pieniądz.
No. Ja wiem, ale...
To mogę się uczyć od pana.
No tak, ale to ja, ale, ale ja pan...
To tak jest. Ale będziemy wszyscy, tak jak tutaj siedzimy, od pana starosty, pana burmistrza, państwa lekarzy, pani naczelnik, wszyscy starali się, że tak powiem, grać do jednej bramki, stworzyć takie warunki, właśnie, bo, szanowni państwo, pośrednio to my na tym zarabiamy.
Tak. Tak powinno być.
To my na tym zarabiamy. Bo jeśli państwo wypracujecie, a wiemy o tym, że rolnictwo to jest motor gospodarki. Każdy, który zarobi milion, dopożyczy dwa i zainwestuje. To znaczy da miejsca pracy innym ludziom. Da miejsca pracy w mieście, da miejsca pracy swoim sąsiadom. I zależy nam na tym, żeby ten rolnictwo się rozwijało w naszej ojczyźnie. Wiecie Państwo o tym, nie będę politykował, ale co do przemysłu, z wieloma dziedzinami staliśmy bardzo daleko. Nie nadążymy za innymi krajami. Czy dzisiaj my się zrównamy z Niemcami w produkcji samochodów osobowych? Nie damy rady. Musimy się uczyć je obsługiwać. Ale to wcale nie znaczy, że nie potrafimy nic zrobić. Potrafimy, będziemy do tego dążyć i poprzez tworzenie nowych miejsc pracy, mając pieniądze, będzie rozwijał się też przemysł. Ale pierwsze ma być rolnictwo. Dlatego będziemy o to dbać, będziemy wszyscy o to zabiegać.
Będziemy Państwa wspierać po to, żeby nam wszystkim było lepiej. Patrzymy subiektywnie, żeby mnie było lepiej. A kiedy mnie będzie lepiej? Kiedy wszystkim innym będzie lepiej. Bo jeśli ja zostanę sam, to na pewno nie będzie mi dobrze, pod jakimkolwiek względem. A tym gospodarczym tylko i wyłącznie wspólna współpraca. Nie da się niczego innego zrobić. Wiem, że wszyscy tutaj jesteśmy otwarci, że pewne kontrole, które dzisiaj Państwo tu zapowiedzieli, które mogą być, które gdzieś tam będą, to nie tylko po to, żeby nałożyć mandat, bo to nie na tym rzecz polega, ale po to, żeby uchronić, żeby uchronić tego gospodarza i wszystkich innych w jego okolicy. Tak będziemy starali się pomagać. Będziemy starać się też Państwu przekazywać informacje w miarę naszych możliwości, bo nie jest to możliwe, żeby na co dzień i wszędzie. Chociaż zobaczcie Państwo, że bardzo duże zainteresowanie mediów, że media temat nagłaśniają, że przekazują, że media robią tą swoją powinność, przekazują informacje, a to jest bardzo ważne. Ale nic, ani nasz zarzut, ani mediów nie będzie miało zupełnego rezultatu i skutku, jeśli Państwo do tego się nie włączą. Mamy wszyscy wzajemnie sobie w tym pomagać. Szanowni Państwo, kończąc już nasze spotkanie, chciałbym w imieniu pana starosty Lucjana Kotwicy i w imieniu własnym wszystkich Państwa zaprosić na zbliżające się dożynki gminno-powiatowe gminy Radzyń Podlaski, powiatu radzyńskiego, które odbędą się jedenastego września, rozpoczęcie mszą świętą o godzinie dziesiątej w miejscowości Głównej, gminy Radzyń Podlaski. Będzie nam bardzo miło wszystkich Państwa gościć. Państwo zasługujecie za swoją ciężką pracę, za zaangażowanie, na chwilę radości, chwilę odpoczynku i tego magicznego słowa, którego może nam brakuje, dziękuję, i słowa uznania, bo dzisiejsza troska, dziękujemy za to, że Państwo przyszliście, że pamiętacie o tym, że chcecie poznawać i chcecie pomagać też innym, bo wierzę w to, że będziecie rozmawiać ze swoimi sąsiadami, że będziecie rozmawiać między sobą, żeby jak najbardziej zabezpieczyć się przed tym no, wyjątkowo szkodliwym wirusem. Co prawda nie jest bezpośrednio dla ludzi, ale skutek ekonomiczny może nawet doprowadzić do utraty zdrowia przez zdrowego człowieka, prawda? Bo jeśli ktoś ma dużą chlewnię i, wiecie Państwo, nagle przestaje produkować, to trudno się dziwić, żeby był zdrowy i zadowolony. A jeszcze tak tylko żartem do tych małych gospodarstw, bo kiedyś rozmawiam z takim panem, mówi: słuchaj, ja już więcej na targu prosiąt nie kupię. A pytam się, a dlaczego? Słuchaj, przywiozłem do domu, w ciągu jednej doby połowę mi zdechło. Ileś ty kupił? Parę.
I połowa zdechła, jedna sztuka zdechła, ale no tak to bywa. Tak to bywa. To jest tak, że często ludzie hodują jedną sztukę tak zwane dla siebie, prawda? I rzeczywiście w momencie, kiedy Państwo korzystacie z zakupionych wędlin, to te pozostałości kuchenne naprawdę w tym momencie się nie nadają do hodowli tego zwierzęcia. To nie chodzi o to, że Państwo zachorujecie, jeśli tam spróbujecie to przetworzyć, ale chodzi o to, że choroba będzie się rozprzestrzeniać, że możemy zwiększać żywotność tego wirusa poprzez to, że będzie roznoszony, przenoszony. A tak jak powiedział pan doktor, często się wydaje, że możemy w jakikolwiek go sposób zabić. Zamrozić, tam trzy lata będzie siedział, jak nie dłużej. Ale mówię, jak go wezmę przez maszynkę do mięsa, to go wytłukę, że już go nie będzie. No niestety, będzie, będzie. To jest taki wirus, który się nie da. A tylko dlatego, że jest taki maleńki, że był większy, rzeczywiście by się zmielił w maszynce i nic by z tego nie było. A że jest mały, to, to przeżyje. Jedyną rzeczą, co możemy zrobić, go porządnie ugotować, prawda, w tym momencie, ale zanosi nam się pogoda, chociaż myślę, że to do zabicia wirusa jest dużo, dużo za mało. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję panu staroście, panu burmistrzowi, panu wójtowi, pani naczelnik, panu doktorowi, pani doktor, mediom, wszystkim Państwu, rolnikom, życząc y, takiej pracy swobodnej, żebyście Państwo nie martwili się o wszystkie inne rzeczy, które mogą Was spotkać przy tej pracy, a mogli tylko i wyłącznie planować, liczyć dochody, planować wydatki. Wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam na dożynki gminno-powiatowe w najbliższą niedzielę.